Także hej, cześć, siemanko, z tej strony Glutek i widzimy się w końcu w odcinku z oceniania tekstur paków od widzów, na które wiele osób czekało. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba. Też chciałbym wprowadzić nowy format tego oceniania, więc będzie trochę inaczej wyglądać niż stare odcinki. Ja zachęcam was do zostawienia łapy, suba, komentarza oraz dzwona. I na koniec odcinka zobaczycie taką moją jakby tier listę, na którym tekstur paku mi się najlepiej grało, tak w tabeli od pierwszego do piątego miejsca. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także pierwszym tekstur packiem będzie tekstur pack od Pergusta. Bardzo mi się spodobały w nim miecze i całe spasowanie tekstur packa. Co prawda trochę kolory bloków mi nie siedzą, ale to jest kwestia personalna. Grało mi się na nim bardzo przyjemnie w Skywarsy oraz Boxing. I moim zdaniem ten paczek jest bardzo dobrze wykonany, jeśli chodzi o samo wykonanie. Miecze są mega krótkie, jeśli ktoś takie lubi, no to na pewno tekstur pack mu przypadnie do gustu. Wszystko jest bardzo schludnie, estetycznie wykonane. Jest to bardzo dobre połączenie tekstur, że tak to powiem, w całym tekstur packu. I wykonanie samego packa oceniłbym na mocne 9 na 10. Myślę, że jest praktycznie idealny, jeśli chodzi o wykonanie i spasowanie rzeczy. Tekstury są bardzo starannie zrobione. I mam nadzieję, że paczek się wam tak samo podoba jak mi, a my przechodzimy dalej. Następnym pakiem jest tekstur pack od Oliwierka. Jest on też dobrze wykonany, ale nieco gorzej od tekstur packa Pergusta, jeśli chodzi o spasowanie i same tekstury. Na paku też mi się mega przyjemnie grało w Skywarsy, jeśli chodzi o boxing, to już tak trochę gorzej, ale sam w sobie paczek dawał mi satysfakcję, jak grałem, miała fajne małe perełki oraz duże miecze, więc jeśli ktoś lubi taki klimat, oceniałbym tego tekstur packa mocno pod UHC, to mega przyjemnie by się na nim grało. Bloki same w sobie są bardzo w porządku, itemy tak samo. Także chciałbym dać temu tekstur packowi mocne 7. Popracowałbym trochę nad spasowaniem wszystkiego, bo nie wszystko tak do siebie mocno pasuje, na przykład te duże miecze i małe perły. Ale sam w sobie tekstur pack jest dobrze wykonany i zachęcam do dalszej pracy nad swoimi tekstur packami, a my lecimy dalej. Następny tekstur pack podesłał Nachos, jest to tekstur pack w tematyce Akatsuki, bardzo fajna tematyka, na YouTube też nie ma dużo fajnych paczków Akatsuki, więc jest to zawsze ciekawy temat na paka. I jest on dobrze wykonany, naprawdę, solidnie wykonany. Bloki spoko pasują do samego paka, fajne są te elementy na zbrojach z chmurką oraz particlesy, chociaż particlesy są lekko zielonkawe, nie wiem, czy to kwestia u mnie, czy ogólnie takie są. Sam tekstur pack w sobie jest bardzo w porządku, myślę, że spasowanie jest na wysokim poziomie, jeśli chodzi o wszystkie itemsy. Też wiem, że robi te tekstur packi od zera praktycznie, bo mam z nim kontakt, także naprawdę propsuje. Jeśli chodzi o same wykonanie, daję temu tekstur packowi mocne 8 na 10.
I przyjemnie mi się na nim grało i na boxingu, i na Skywarsach. Myślę, że to jest taki uniwersalny paczek, ale bardzo by pasował pod potki, jakby lekko wydłużyć miecze. Także ma dużo predyspozycji do rozwinięcia swoich tekstur packów. Następny na liście ostał się tekstur pack Aizuza, który jest bardzo fightfulowy, ale też mega przyjemny. Lubię takie fightfulowe paki. Bardzo przyjemnie się na nim gra. Jest to bodajże tekstur pack 32X, jeśli się nie mylę. Jeśli chodzi o te fightfulowe rzeczy i w Skywarsy na nim się gra naprawdę przyjemnie. Jest to tekstur pack, widać, że robiony pod Skywarsy, ponieważ na tym trybie naprawdę się świetnie spisuje. Nie ma tam niepotrzebnych rzeczy wykonanych, jest też mało rzeczy wykonanych, ale sam tekstur pack w sobie jest bardzo spoko spasowany z sobą. Tekstury są przyjemne, tylko ja bym dodał trochę więcej tekstur, stąd ocena 6 na 10. Mam nadzieję, że w następnych tekstur packach będzie więcej rzeczy typu customowych bloków, itemów i w ogóle, bo niektóre rzeczy zostały fightfullowe. A tak to sam paczek jest mega przyjemny, jeśli chodzi o Skywarsy, więc jak szukacie jakiegoś paka na SW, to polecam pobierać. I ostatni tekstur pack na liście podesłał Enxesis. Bardzo epicki paczek, że tak to powiem. Jest wykonany w takim medieval stylu. Ma fajne miecze przypominające szable i fajne seciki, tylko jest to tekstur pack skierowany bardziej pod MLG Rusha niż na przykład Skywarsy. Jak go testowałem na Skywarsach, miałem na przykład problem z rozróżnieniem perły od bani. Ale tak to wszystkie iconsy, tekstury i w ogóle są customowe, także bardzo w porządku. Tekstur pack jest bardzo dobrze spasowany i bardzo dobrze wykonany. Moim zdaniem zasługuje na mocne 9 na 10. Niedaleko mu do ideału, tylko znalazłem jeden szkopuł, który strasznie mnie bolał, jak grałem. To mała widoczność serduszek. Jakby to poprawić, tekstur pack byłby naprawdę świetny, ale też wiem, że nie jest pod Skywarsy. Dlatego nie potrzebuję mieć aż tak widocznych serduszek. I mam nadzieję, że będzie więcej paków bardziej skierowanych pod ten tryb od użytkownika Enxesis. Podsumowując, jeśli chodzi o topkę tekstur packów, będę tu oceniać pod względem Skywars, na których mi się najprzyjemniej grało. Pierwsze miejsce zajmuje tekstur pack Aizuza, bo był naprawdę dobrze wykonany i był ukierunkowany pod Skywarsy, więc najprzyjemniej mi się na nim grało. Później znajdzie się tekstur pack Oliwierka, na którym też mega przyjemnie się gra w Skywarsy i jest taki po prostu inny niż wszystkie paki, które można zobaczyć na co dzień. Później znajduje się Akatsuki Pack, na którym też mega przyjemnie się gra się w Skywarsy. Później będzie tekstur pack Pergusta, Bo gra się na nim przyjemnie w Skywarsy, ale myślę, że ten tekstur pack nadawałby się bardziej do jakichś Bedwarsów, do jakichś, nie wiem, UHC na przykład, jak ktoś lubi małe miecze, MLG i w ogóle. Także zajął przedostatnie miejsce i ostatnie miejsce jest tekstur pack Red Skull od Enxesis, ponieważ moim zdaniem tekstur pack totalnie nie jest skierowany na Skywarsy, ale jest mega dobrze wykonany, dlatego jak szukacie tekstur packa na jakieś inne typy, to naprawdę polecam z całego serduszka, bo jest to moim zdaniem jeden z topowych wykonanych tekstur packów w tym odcinku. I jeśli taki format Ci się spodobał, zostaw łapę, suba, komentarz. Zapraszam na inne odcinki oraz na linki w opisie. Ja już nie przedłużam, mam nadzieję, że mija Wam przyjemnie dzionek, wieczór bądź też ranek, zależy, kiedy oglądacie. To tyle ode mnie, mówił Glut, siemano.